Dobry wieczór Państwu! Witam w Przodowniku! Kochani! Dzisiaj właśnie tutaj na tym specjalnym koncercie Unplugged zaśpiewa wielka gwiazda, moja wieloletnia przyjaciółka. Powitajmy ją gromkimi brawami! Beata Kozidrak! Beata, chodź do nas! Jest i Beata! Cześć Beata, jak zwykle świetnie wygląda.
Cześć, Krzysiu. Dziękuję.
Chciałeś coś powiedzieć jeszcze?
Cześć. Halo przodownik, hej, witajcie.
Beata jak zawsze w formie.
Cześć. Jak się bawicie?
Wyglądasz jak 30 lat temu, wciąż tak samo. Te same rajty, trochę jednak twarzyczka, ale widzę, że jest robiona. Cały czas. Pieniądz się kręci, prawda?
Tak.
Ostatnio widziałem na święcie świni śpiewałaś, pięknie zresztą. Grudziądz.
Byliśmy tam razem?
Na czopie razem zawsze jesteśmy, no.
Oczywiście.
Kochani, specjalnie dla was Beata Kozidrak.
Tak.
Śpiewaj, Beatko.
Cześć, zostań ze mną, Krzysiu.
Ja dziękuję ci bardzo. Podaj mi tutaj marakasy. Pozwól, że zagram z tobą.
Poproszę. Halo, witajcie. Jak się bawicie? Nie słyszę. Zróbcie hałas. Zaczynamy. Słuchasz piosenki, mój młody przyjacielu. Nie musisz rozumieć słów. O nie, żar cię ogarnia, bo czujesz moc refrenu. Chcesz go wyśpiewać co tchu. Czujesz dreszcze, więc zacznij śpiewać wreszcie i poczuj beztroski ten stan. Hej, yeah, możesz wreszcie nie szukać sensu w tekście. Urodziłeś się, by poczuć fan. Oh yeah. O czym mówi ten tekst? Ja nie wiem.
Kompletnie, kompletnie nie wiem, Beata, o czym mówi.
O nie, to nieważne już jest, bo jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz.
Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb. Kochani, nieważny jest tekst piosenki, ważna jest po prostu ta piosenka. Ale gdyby nie tekst, to by nie było piosenki, bo by...
Logiczne, logiczne.
Prawda, Krzysiu? U ciebie też tak jest, bo by muzyka była sama. I nie byłoby już wtedy tej piosenki, prawda? Sama muzyka, bez tekstu.
Sama piosenka, ta muzyka nie jest piosenką, prawda?
Nie, to już wtedy nie.
To...
Ale ważne, żeby było o miłości, prawda, Krzysiu? Ważne, żeby było o miłości.
Oczywiście.
Jeżeli na przykład jesteś zielonym wiatrem, śpiewaj, albo białym serem, również możesz zaśpiewać. I uwaga, zaczynamy zaraz.
Śpiewajmy z Beatą!
Jesteś serem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc płaszcz, jak Krzysiu. Jesteś wiatrem, zielonym wiatrem, twoja siła to skarb. Jesteś serem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc płaszcz, jak Krzysiu. Jadłeś wiagrę z szalonym szwagrem, twoja siła to skarb. I bób zjedz z nami! Ha! Zjedz, bób, zjedz, bób, zjedz, bób, zjedz, bób, zjedz, bób. Ha! Zjedz bób! Zjedz bób! A! Bób! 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 Zjedz bób! Zjedz bób! Zjedz bób! I ty, Krzysiu, zjedz bób! A zjedz bób, zjedz bób, zjedz bób, zjedz bób, zjedz! A zjedz bób, zjedz bób! Zjedz bób, Krzysiu!
Ostatnio po zjedzeniu bobu nie wyszedłem na scenę w Ostrołęce, był problem, więc nie polecam.
Dziękuję, kochani! Dziękuję wam!
Wielkie brawa, Beata!
Dziękuję!
Beato, kochanie, zostań na chwilę. Pamiętasz, jak kiedyś...